Stary, biedny mężczyzna razem ze swoją córką wskazał na kamerę monitoringu zamontowaną przed domem i zapytał: Proszę pani, czy ta kamera należy do pani? Kobieta przytaknęła i zapytała: Dlaczego pan pyta? Starzec wyjaśnił, że jego córka Maria codziennie wracając z uczelni była zaczepiana przez pewnego chłopaka. Ponieważ działo się to w pobliżu ich domu, podejrzewał, że chłopak mieszka w tej okolicy. Błagał, że jeśli mogłaby pokazać nagrania, bardzo by to pomogło. Na początku właścicielka domu powiedziała, że każda posesja ma swoje kamery i że powinien zapytać sąsiadów naprzeciwko. Starzec westchnął i powiedział, że odwiedził już wiele domów, ale nikt nie chciał mu pomóc. Dodał, że ona jest jego ostatnią nadzieją i poprosił ze złożonymi dłońmi o współczucie. W końcu kobieta się zgodziła i zaprosiła ich do środka. Zapytała, czy zgłosił to na policję. Starzec spuścił głowę i odpowiedział, że nie, bo jest biedny i nie ma dowodów. Powiedział, że na komisariacie biednych nikt nie słucha. Policja przyjmuje tylko skargi od bogatych. Dlatego właśnie przyszedł nawet do niej, bo przynajmniej kamera pokaże prawdę. Kobieta próbowała go pocieszyć, mówiąc, że jeśli ktoś zaczepiał jego córkę w pobliżu jej domu, kamera z pewnością to zarejestrowała. Zapytała wtedy dziewczynkę, o której godzinie zwykle wraca z uczelni. Dziewczynka odpowiedziała, że między 14:30 a 15. Kobieta otworzyła laptopa, uzyskała dostęp do nagrań i posadziła dziewczynę obok siebie. Gdy oglądały wideo, dziewczynka nagle wskazała ekran i drżącym głosem powiedziała: To on? Czy to ten chłopak, który mnie codziennie zaczepia? Kobieta przyjrzała się uważnie i zapytała, czy jest tego pewna. Łzy spływały po policzkach dziewczynki, która zapłakana odpowiedziała: Tak. Nigdy w życiu nie zapomnę jego twarzy. Kobieta zamarła. Jej ręce zaczęły drżeć, bo chłopak na ekranie był jej własnym synem. Starzec zauważył jej reakcję i zapytał, co się stało. Kobieta zawstydzona spuściła głowę i cicho powiedziała: Nic, ten chłopak to mój syn. Starzec spokojnie odpowiedział: Już wiedziałem, proszę pani, ale jak miałem to pani powiedzieć? Nikt by mi nie uwierzył. A gdybym poszedł na policję, jako że jest pani bogata, łatwo wybieliłaby pani syna, a moja córka zostałaby zniesławiona. Dlatego przyszedłem do pani z dowodami. Proszę tylko, byście zachowali nasz honor i nie pozwolili, by imię mojej córki zostało zhańbione. My, biedni pracownicy, wychowujemy dzieci z trudem, a honor to wszystko, co mamy. Kiedy to usłyszała, kobieta załamała się. Złożyła ręce przed starcem i ze łzami w oczach obiecała: Przysięgam na swoje życie, że mój syn nigdy więcej nie będzie zaczepiał pańskiej córki. Starzec i jego córka zaufali jej słowom i w milczeniu opuścili dom. Przyjaciele, prawdziwym obowiązkiem rodzica nie jest ukrywanie błędów dziecka, lecz ich poprawianie. Jeśli się z tym zgadzasz, polub ten film i zostaw czerwone serce w komentarzu.